Siema, to abes, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie petardy Exploder 28G, petardy od Tarry, mało znanego producenta w Polsce, przynajmniej tak mi się wydaje. Co chwilę wpada tam jakiś produkt od niego na nasz rynek, ale nie jest to nic bardzo słynnego. Petardy pakowane jak słynne Explodery czwóreczki od Tropika. Przepraszam za to zastanowienie, to powinna być wiedza od razu w głowie. Muszę zarwać tą folię jakoś i wam przekażę wszystkie informacje na temat tych petard. Zapraszam was w tym momencie jeszcze do wzięcia udziału w konkursie, czy do linku w opisie na mojego Instagrama, na serwer Discord. Tak, kod produktu FB003-28, NEC 33,6 grama, czyli 2,8 grama sztuka. Czyli na paczce mamy 28 gram napisane, cała paczka nie ma 28 gram, a pojedyncza petarda też nie ma 28 gram, tylko 2,8, ale powiedzmy, że rozumiem tą nazwę. C, kategoria trzecia. Tak to się prezentuje. No, nie muszę chyba mówić, że na papierze wygląda to dużo gorzej niż Explodery, bo tutaj mamy, no, tak jak powiedziałem, 2,8 grama, Explodery czwórki miały 4,5, więc słabiej. Jakość wykonania, widzimy, jak to wygląda. Ląd wątły, cieniutki, myślę, że mogą zdarzyć się jakieś niewypały. Korpus spoko, ale no on jest do tej części pusty, później gips. No wiecie, ta petarda mogłaby być 3 razy mniejsza, ale to większość petard tak wygląda. Flara oczywiście jest. Zobaczymy, jak to będzie strzelać. Jeśli będzie strzelać jaka taka dwugramóweczka, jeszcze, cena jakieś 30-35 zł, więc na ten moment, po samych informacjach, danych technicznych, wystawiłbym im jakąś dwójkę, ale się przekonamy, może będzie dobrze. Petardy dwugramowe, najtaniej aktualnie za paczkę 20 sztuk, a nie 12, to da się wyrwać. Najtaniej widziałem po 15 zł, ale to się rozeszło jak świeże bułeczki. Tam powiedzmy po 20 zł. 20 zł, 20 sztuk dwugramowych petard. To mamy 12 sztuk po 30-35 zł, więc no nie wygląda to zbyt ciekawie, ale może bardziej będzie strzelać jak 3 gramy niż 2. Przekonamy się. Oczywiście ląd oblany flarą.
117,7. Ok. Bardzo fajny wynik. Flara bardzo ładna. Klasa. Szczerze mówiąc się zdziwiłem. Odpalimy sobie jeszcze jedną na decybelomierzu. Jestem zaskoczony, nie będę ukrywał. Myślałem, że będzie to coś gorszego, bo jednak patrząc na to wykonanie, które jest okropne. Petardy oczywiście produkowane w Chinach, rok wyrobu 2019. Co jak co, to wykonanie tragiczne. Oczekiwałem syfu. Tym bardziej, że Tarę już trochę znam i znaczna część petard od Tary to jest syf. Ale jednak widocznie czymś w końcu potrafili zaskoczyć pozytywnie i bardzo dobrze. No, bo na przykład Bengi od Tary, czy nie pamiętam, jak one się nazywały, Dumdumy czy Bumbumy, coś takiego, też od Tary, no tragiczne. Te eksplodery jak na razie dają sobie radę faktycznie. Chociaż ląd oczywiście flarą oblany. 117,5, więc są powtarzalne. Okej, jestem zadowolony z naszych eksploderów. Więc co ja mogę im dać? Szczerze mówiąc, nie są to najgorsze petardy, ale 30-35 zł to jest cena spora. Nie będziemy ukrywać. Nie będę już tutaj odpalał, bo przed chwilą widziałem, jak po łące przebiegła sarna, więc no nie będziemy męczyć zwierząt. Nie będziemy męczyć zwierząt, więc sobie tutaj poczekamy. Co ja mogę dać tym petardkom? Myślę, że takie mocna piątka, piątka z plusem, może 6, coś takiego. Dlatego, że na więcej nie zasługują, bo są nieopłacalne po prostu. Na 30-35 zł. Jakby tu było jeszcze 20 sztuk, to by było tak powiedzmy normalnie w aktualnych czasach, to by była cena klasyczna. Jeśli za petardy o tej mocy, za 20 sztuk typu Zenatrueno number 2, czy tam Big Bang 2G, Puma 2, coś takiego. Ale jednak w momencie, kiedy na przykład Powerful Bulldogi, które wykręcają podobne wyniki na decybelomierzu, można wyrwać za 20 zł. Myślę, że te eksplodery troszkę się chowają. Stety, niestety. Jakość wykonania tragiczna, przez to też ocena trochę niższa. No i ta cena. Cena jest największym problemem. Jeśli byłyby na jakichś wyprzedażach po jakieś 20-25 zł, szczerze mówiąc, z ręką na sercu wziąłbym je.
Chętnie wziąłbym je, bo wygląda to tragicznie, w praktyce jest znośnie. Więc zostawiam do ceny wam. Może wam się bardziej spodobały, może mniej. Ja osobiście jestem w miarę zadowolony, co raczej słychać. Ale może akurat wy mieliście inne przeżycia z tymi eksploderami, może wam się bardziej spodobały. Czekam na wasze opinie, czekam na wasze komentarze, czekam na wasz udział w konkursie, bo aktualnie na kanale konkurs trwa, można wygrać fajne nagrody, więc zapraszam do wzięcia udziału i nie przedłużam już wam, nie dobijemy do tych 8 minut, żeby reklamy wstawić. Trzymajcie się, cześć. Explodery w miarę fajne. Bałem się, że będzie dużo, dużo gorzej.